Cześć, w tym filmie test i prezentacja dwóch zestawów wielofunkcyjnych wierteł z serii Parkside Performance. Zestawy w plastikowych pudełkach z przezroczystą szybką, wiertła z widią. Mamy tutaj 7 sztuk, czwórkę, piątkę, dwie szóstki, ósemkę, dziesiątkę i dwunastkę. Wiertła wielofunkcyjne ze szlifowaną płytą ze stopu twardego do betonu, ceramiki, płytek muru, blach metalowych, aluminium, lekkich materiałów budowlanych, drewna lub tworzyw sztucznych. Także do wiercenia z udarem. Podczas wiercenia w ceramice maksymalnie 300 obrotów na minutę, natomiast w pozostałych materiałach typu cegła, stal maksymalnie 2000 obrotów na minutę. Te uniwersalne wiertła porównam do zwykłych, dedykowanych wierteł, również z Parkside'a. Nie ma sensu, nie idzie dalej.
Drugi zestaw wierteł w bardzo podobnym pudełku, tylko tutaj mamy 6 sztuk wierteł. Dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka i ósemka. Również są odchylane do precyzyjnych otworów w twardym i miękkim drewnie. Możliwe resztki gwoździ pozostałe w drewnie są bezproblemowo przecinane. Krótkie podsumowanie na koniec. Wiertła uniwersalne, a więc nie są to wiertła do ciągłego, seryjnego wykonywania otworów w jednym i tym samym materiale. Są one do sporadycznego używania. Jeżeli mamy do wykonania kilka niedużo otworów, wtedy możemy użyć właśnie takich wierteł. Nie musimy mieć każdą paczkę z osobna. W jakiś sposób może to jest oszczędność, ale trzeba też brać pod uwagę, że są mniej na pewno żywotne podczas wiercenia w metalu niż dedykowane wiertła do metalu, którymi będziemy ciągle w nim wiercić, czy to do betonu, czy innych materiałów. Jak chodzi o wiercenie w cegle, no to o wiele szybciej radzą sobie niż dedykowane wiertła do betonu, no bo mają tutaj bardzo ostrą tą widię, bardzo szybko się zagłębiają. Jak chodzi o stal cieniutką, taka jak profile CD, no to fajnie się tym wierci, dosyć szybko jak na takie uniwersalne wiertła. Natomiast jak chodzi o grubszą stal, kiedy próbowałem z tym profilem już 3 mm, no to jest to za dużo na niego, na te wiertła to już jest za dużo.
Jak chodzi o te wiertła do drewna, no to one znowu w drewnie bardzo szybko się zagłębiają. Trzeba powstrzymywać wkrętarkę. Jeżeli wiercimy na drugim biegu, na jedynce, no to jeszcze jakoś to idzie. Natomiast lepiej się panuje po prostu nad tym wierceniem, nad wkrętarką, jeżeli używamy tradycyjnych wierteł. Te są dedykowane do drewna z gwoździami. Jeżeli trafimy na coś, no to przez to, że one są tutaj tak naostrzone w taki sposób, no to przewiercimy to po prostu. Ogólnie rzecz biorąc, ten zestaw mi się bardzo spodobał. Na plus na pewno, że ta uniwersalność to nie jest jakiś mit, tylko że rzeczywiście są uniwersalne i dają radę, tylko że oczywiście na pewno będą mniej żywotne, jeżeli będziemy używać do wszystkich materiałów. Napiszcie, czy używacie takich, co o nich sądzicie. Ja wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!